Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M.
Warszawa pamięta.
Czerniaków jest już stracony. W raporcie z dwudziestego trzeciego września brytyjski lotnik, który znajduje się wśród powstańców, melduje. Zapas żywności gwałtownie maleje, kaszy już nie starcza. Zapas wody zależy wyłącznie od deszczu i studzien. Drugim poważnym problemem jest wielka liczba zmarłych i zabitych, chowanych w płytkich grobach, które kopie się pospiesznie w niemieckim ogniu. Groby ciągną się wzdłuż ulic, z których wyjęto bruki na barykady. W ogrodach, na podwórzach i na pustych miejscach. Sytuacja dzieci, a szczególnie niemowląt, jest najbardziej tragiczna, ponieważ matki nie mogą karmić po wstrząsach, które przeżyły. Ten sam człowiek meldował dalej. Mieszkańcy Warszawy żyją obecnie literalnie w ruinach. Całe śródmieście całkowicie zniszczone. Dokonały tego miotacze min zapalających i bomby lotnicze. Niekiedy sami Polacy wzniecali pożary, by wyrzucić nieprzyjaciela. O wodę bardzo trudno. Ja sam myłem się dziś po raz pierwszy od sześciu dni, a i to wielkie szczęście. Aby dostać wiadro należycie czystej wody, trzeba stać w kolejce cztery lub pięć godzin. O żywność jeszcze trudniej. Nawet żołnierze z czołowych rzutów otrzymują całkiem niedostateczne racje. Zwykłe, około czterech uncji gotowanego jęczmienia na dzień. O chlebie, szczerze mówiąc, nie słyszy się wcale. Ludność cywilna przeważnie w jeszcze gorszym położeniu. Prywatne zapasy wszędzie przepadły w ogniu lub zostały pogrzebane pod ruinami. Szpitale od paru tygodni przeniesiono do piwnic. Wiele w nich tysięcy rannych, cywilnych zapewne więcej niż wojskowych. Warunki, w których leżą, po prostu straszne. Nastroje wśród ludności cywilnej, znajdującej się w drugiej połowie września na Mokotowie, silnie bombardowanym, atakowanym przez Niemców, opisywał kapitan Wicher, oficer baszty. Do połowy września żołnierze byli dobrze żywieni. Od połowy września głód zapanował w wojsku.
Początkowo rozchwytywano prasę gorączkowo, szukając w niej prawdy o położeniu. W piwnicach, na podwórzach, w mieszkaniach odczytywano głośno wiadomości, rozważano je szczegółowo i snuto przeróżne wnioski. Później unikano gazet, przepędzano kolporterów, obdarzając ich często nieprzyjemnymi epitetami. Uważam po prostu, że komuś zależy na wzniecaniu złudnej nadziei przez rozpowszechnianie fałszywych wiadomości. Dostrzeżono wielki rozdźwięk między prasą, pragnieniami cierpiącej ludności i rzeczywistością. W pierwszych czterech dniach ludność przejawiała wiele porywu do czynu i gotowości do ofiar. Jednak po pierwszym tygodniu doszła do przekonania, że zaszło coś najmniej oczekiwanego, że popełniono bez jej wiedzy i woli wielkie oszustwo, narażając ją na zagładę. Każda godzina niosła ze sobą walenie się domów pod bombami i pociskami, płacz dzieci, kalectwo, poniewierkę w przepełnionych piwnicach i na podwórzach, głód, męczarnię i śmierć. Szczególnie wytrącały ludność zapewnienia ministra Kwapińskiego o nadchodzącej rychło pomocy ogłoszone w biuletynie informacyjnym. Pomoc ta miała nadejść w ilości dostatecznej i we właściwej porze. Miary zaś niechęci do prasy dopełniła swoista publicystyka kierowniczych kół powstańczych. Komentatorzy wydarzeń twierdzili, że wielkiej siły powstańców dowodzi ta okoliczność, że przeciw chłopcom młodym, często bez wąsów i bezbronnym używają Niemcy najnowocześniejszej broni w postaci samolotów, czołgów, wszelkiego kalibru artylerii, miotaczy min i słynnych Goliatów. Koniec cytatu.
Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków otrzymanych od Ministra Obrony Narodowej.